Chciałem poprosić Cię o wytypowanie najlepszej według Ciebie jedenastki w historii Rakowa. Wiem, że wybór nie będzie łatwy, ale, ale może zacznijmy od tego, jaką, jaką formacją zagrałby Michał Cybulski jako, jako trener czerwono-niebieskich.
No to byśmy zagrali jeden cztery cztery dwa. Tak jak Darek Szpakowski nazwał swój program. Eee, tak, wybór jest trudny, bo jakbyśmy to podzielili na jedenastki, chociaż trzy cztery, bo takie Raków miał najlepsze jedenastki to w, w latach sześćdziesiątych, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt sześć, można jeszcze pociągnąć do sześćdziesiąt siedem do finału, kiedy pierwsza taka no naprawdę prawdziwa piłka po Lidze Zagłębiowskiej w pięćdziesiątym siódmym roku się tutaj utworzyła, to mieliśmy wspaniały zespół, który był o krok od Ekstraklasy. Druga jedenastka wspaniała to była ta, która awansowała do Ekstraklasy i w niej grała. Pewnie ludzie się zmieniali, no ale trzon był powiedzmy taki sam. No i trzecia to jest ta aktualna. No może jeszcze, może byśmy jeszcze jakąś tam wcisnęli. No, ciężko tutaj kogoś nie urazić, bo jak się kogoś pominie, to się kogoś w jakiś sposób urazi. Kibice teraz mają możliwość yy, wyboru na stronie raków kropka com kropka p l głosować. Być może, że właśnie dzięki temu yy, będzie jakiś taki bardziej jaskrawy obraz, bo ja uważam, że każdy kibic ma prawo do swojej jedenastki. To nie jest tak, że jak ja podam swoją jedenastkę, to, to każdy musi się z nią zgodzić. Nie, to jest moja jedenastka, a każdy ma prawo do swojej. Ja bym podał taką. W bramce myślę, że Edward Bogucki, piętnaście lat w Rakowie, siedemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt sześć, druga i trzecia liga, ale też półfinał Pucharu Polski z Legią. I wielokrotnie, wielokrotnie wybierany do jedenastki kolejki, przy czym miał propozycje z klubów wyższych lig, na przykład z Ruchu. Na obronie tutaj jest wielu kandydatów. Najwięcej występów w historii Rakowa, czyli Andrzej Wróblewski na stoperze i Tomek Petrasek. Paweł Skrzypek. No i teraz można by no, się zastanawiać nad, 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 nad kilkoma zawodnikami. Ale żeby był ktoś, może no Petrasek jest z aktualnego składu. Piątkowskiego damy, nie? Chyba zagra teraz w reprezentacji. Dobra, damy Piątkowskiego. Okej. W pomocy Tu też jest ciężko. Damy Jana Basińskiego za zasługi. Trenerka, piłkarz i całe życie Rakowiak. Chyba kiedyś mi właśnie powiedział o Basińskim Jerzy Orłowski, trener Rakowa w latach pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt. Zapytałem go kiedyś yy, o Basińskiego. A mówi, o, Basuła, mówi, stuprocentowy Rakus. Największy Rakus. On tak Rakus mówił.
Mhm.
My tak nie mówimy. To ten Basiński na pewno. Potem yy, Jan Spychalski. Jeżeli miałbym wybierać zawodnika stulecia, mogę tak wtrącić też tego, to, to bym wybierał między Jankiem Spychalskim a Tomkiem Petraskiem.
No oczywiście.
To jest dla mnie dwójka. Czyli Petrasek jest yy, chyba najbliżej dla mnie zawodnika stulecia. Fenomenalny gość. Tam jest jego but. Widać go?
Widać, oczywiście. Tomka nie widać, ale
Da, podarował mi Tomek Petrasek buta z autografem, bo buty, but to jest bardzo ważna pamiątka. To jest taka pamiątka typowo piłkarska, nie?
z jakiego meczu to był?
Nie wiem, bo on tych butów te, w, w dzisiejszych czasach to tych butów trochę jest, ale mam takie zdjęcie akurat w tym bucie jest. Ja nie wiem, czy może być bardziej taka mm, pamiątka związana z piłką niż but. No pewnie może, ale, ale proporczyki to jest yy, fajna sprawa, bo jest wymiana przedmeczowa. No a na przykład na odznaki się nikt nie wymienia przed meczem, nie? A but to jest jednak. Czyli, czyli tak.
No, nie, nie tak oczywisty jak, jak koszulka
Tak, tak. Czyli yy, daliśmy Jana Basińskiego i, i Jana Spychalskiego.
Jana Spychalskiego. Zostało nam czterech zawodników.
Rodzinnie tutaj potraktuję Roberta Załęckiego, który ma dziewięćdziesiąt chyba siedem spotkań w Ekstraklasie. I trochę mało bramek. No ma tylko jedną bramkę, jako na pomo- jak na pomocnika to trochę mało, nie?
Ale jednak udało się go gdzieś wcisnąć tam do tej formy.
Ale wcisnął, tak. On bramkę, a ja jego. A on wcisnął Sarnatowi na Wiśle. zero trzy wtedy było, czyli wygraliśmy trzy zero. Po, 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 po mojemu. Na lewej mm, pomocy dałbym Jurka Stachowiaka, czyli piłkarza pięćdziesięciolecia Rakowa. W siedemdziesiątym pierwszym roku był taki plebiscyt i Jurek Stachowiak go wygrał. Drugi był Jan Basiński.
Czy, czy do tej pory z tych, których wymieniłeś, rozumiem, że pana Stachowiaka i pana Basińskiego nie miałeś przyjemności obejrzeć na boisku?
Miałem, bo Jan Basiński mnie trenował i jak już był tak mocno po pięćdziesiątce, to jeszcze tam strzelił ze dwa karne. Bo jak czegoś nie umiałem, a dużo rzeczy nie umiałem, to mi pokazywał, jak to trzeba robić, czyli go widziałem, nie?
No tak.
A techniki się nie zapomina. No i na napadzie, dobrze mówię, że już teraz napad?
Tak, tak, tak.
No tu jest problem, bo... A, Maliny nie wymieniłem. Tu jest... Zawsze miałem problem z Piotrkiem Malinowskim. Bo pasuje go wymienić, nie? Całe życie w Rakowie prawie.
Zdecydowanie tak.
No prawie, no bo Podbeskidzie i Górnik tam epizody, ale... Yy, w odwrotnej chyba kolejności, ale... Yy, No ale Malina, Malinka mi wybaczy, że go jednak tutaj w rezerwę wcisnę, której nie będziemy wymieniać. I damy na napadzie hmm, Waldka Żebrowskiego, który jest najlepszym strzelcem w historii Rakowa i yy, no korci mnie Zdzisław Sławuta, bo on ma najwięcej, yy, naj, naj, najlepszy bilans, czyli ma bardzo dużo meczów, w których strzelił bardzo dużo bramek, czyli yy, prawie w każdym rozegranym meczu wychodzi tak yy, matematycznie, że strzelił bramkę.
A w których latach grał ten piłkarz?
W latach siedemdziesiątych. On z Huty Starej pochodzi.
I rozumiem, że tutaj gryzie się to trochę z bardziej ówczesnymi czasami.
Tak, yy, dzisiaj to my napastników nie mamy. Gutek, yy, wcześniej yy, Ford. No, dzi- z dzisiejszych to chyba taki najlepszy snajper to był twój rozmówca niedawny Tomek Szot. To już trochę czasu minęło. Szkoda, bo takiego snajpera nie ma. Czyli myślę, że na napadzie Żebrowski, no i Sławuta. Przy czym Żebrowski yy, no, tylko jedną bramkę w Ekstraklasie strzelił i to z rzutu karnego w Płocku. Sławuta też tylko drugoligowiec i trzecią. Pewnie wiele osób pominąłem. Przykro mi, bo byli naprawdę...
Na pewno.
Bo mógłbym tu wielu. No taką jedenastkę teraz podaję.
Ale taka, taka rola trenera. Może zagrać tylko jedenastka.
Tak, i, i, i kibica. No ciężka sprawa z, z jedenastką, no ale mniej więcej tak bym to typował.
Do tej, do tej pory nie pytałem, więc zrobię to pierwszy raz. Kto byłby trenerem takiej jedenastki?
Jan Basiński.
Jednak Jan Basiński.
Jan Basiński, który jest rekordzistą pod względem przeprowadzonych spotkań jako pierwszy trener Rakowa. Chociaż trener Papszun już jest, no nie wiem, z pięć lat będzie? Będzie, nie?
Tak.
To jednak Basiński był kilkanaście lat. I to nie jeden raz, tylko kilka razy.
Mhm.
Był tutaj wryty, w, mieszkał na Alei Pokoju, wcześniej mieszkał na Dąbiu, yy, później już w, yy, mieszkał na Alei Pokoju yy, i był wryty w Raków. Tak jak powiedział Jerzy Orłowski, był prawdziwym Rakusem. Marek Papszun jest wielkim trenerem. Ale jest to trener, który nie będzie z nami do końca życia, a Jan Basiński był z nami do końca życia.
Tak więc wyglądała jedenastka stulecia Rakowa według Michała Cybulskiego.